Wczoraj znalazłem w kabinie filtr. Zostawili, żebym wymienił. Sami nie chcieli wchodzić do kabiny. Patrzcie, jaki mają dobry system. Będzie się lepiej oddychało w kabinie. I cyk. Dobra, to do kosza. I zaraz ruszam. Czyli umyte, kawa w trakcie.
Druga wobec PiSu strona jest prowokatorska, agresywna.
Uwaga!
Że być może panowie po prostu.
Zaczynamy kolejny dzień. I dzisiaj 7 godzin tylko. Miałem 12-godzinną pauzę, nawet więcej. 700 km do celu. I prawdopodobnie dojadę tam na strzała. Pod samą firmę. Kurde, parują mi, bo umyłem twarz. Także dojadę pod firmę, prosto na rozładunek i tam już będę czekał. I zrobię sobie jedzenie i tak dalej, i tak dalej, nie? No i fajnie by było, żeby mi podali gdzieś, gdzie mam podjechać w poniedziałek, ale żeby był załadunek w poniedziałek, ale wątpię. Podjadę pod firemkę. Zrobię porządek, bo się kurzu nazbierało. Mam nowy filtr. To wypadałoby. Następnie wyczyszczę sobie rower. No, dzisiaj jest ładny dzień w Pensylwanii, także będzie spokojny dzień jazdy. I tylko 7 godzin. No to na czwartą, piątą po południu będę. Mam 3 godziny zapasu. Dlatego jadę non-stop już, nie? 700 km w 8 godzinach się zmieszczę. O właśnie, do przerwy.
Tutaj przez 36 mil, czyli 50-60 km jest odcinek 55 mil na godzinę, ale wszyscy grzeją 65. Także no to już są okolice Scranton. Dzisiaj naprawdę ładny dzień. Im bardziej na południe, tym będzie cieplej. Zjechałem z gór do szerszej doliny. To jest ostatnie 100 km w Pensylwanii. Już takie spokojniejsze tereny, gdzie jest mniej up and down, ale jest większy ruch, bo tu jest bardziej zaludnione. Spedycja odpisała mi, że da mi znać później, co dalej, czy truck stop, czy coś dalej. No to poczekam, jak zajadę. Jak zajadę pod firmę, może już będę miał jakieś informacje.
À la fin de sa journée de travail, Chris Butterill vous montre un ancien site de coupe qui date de la Seconde Guerre mondiale.
Rzeka Susquehanna. No, jest dużo więcej wody niż zwykle. Roztopy, roztopy.
Dans la mousse souriante, nous fait découvrir des
Wzdłuż doliny tej rzeki jest droga na Nowy Jork, na Buffalo, nie?
Fortière.
No, oczywiście nie do końca wzdłuż tej rzeki, tylko tam część tej drogi jest
De régénération naturelle.
wzdłuż koryta tej rzeki, a później są inne doliny i te. No, ale to są stare szlaki.
Et ces arbres de seconde génération Quelques
3,5 godzinki do celu. Wjeżdżam w Maryland. Przejadę przez Maryland te 12 mil i za Potomakiem na resterii sobie stanę. Zjeść coś. Zmieniłem zdanie, nie jadę do końca. No ja już mam połowę drogi za sobą i widzę, że będę 3 godziny przed czasem, no to przyjadę 2,5 godziny przed czasem. No. Bez przesady. Jak jest spokojny dzień, to jest spokojny dzień. I tutaj na dole już niżej na zielono jest. W Pensylwanii jeszcze tak nie było.
Partenaires commerciaux à l'étranger, avec les accords que nous passons avec la France et le Royaume-Uni, les accords avec l'Union européenne, des changements dans la façon de couvrir les soins de santé, toutes ces mesures qui mesures de nos ambitions de créer une seule économie
Potomac, West Virginia, Welcome Center i przerwa. West Virginia jest 40 km, 42 dokładnie na tym odcinku drogi.
le monde d'agir de façon rapide et travailler pour construire une économie solide pour le Canada, pour continuer ce que nous devons continuer à construire et construire le monde, c'est ce que nous devons faire. Autre chose que j'ajouterais, c'est que notre caucus est très fort. Nous avons d'excellents ministres. Je suis privilégié de travailler avec eux, mais nous recrutons aussi des candidats exceptionnels à travers le pays. Nous avons déjà fait quelques annonces, d'autres annonces seront faites dans les prochains jours. C'est un nouveau gouvernement et la preuve sera dans les important.
Tutaj bym wczoraj prawdopodobnie dojechał, nie? Ale nawet na weekend to jest ryzyk fizyk, czy tu jest miejsce, czy nie. Chociaż powiększyli tą resterię, to trzeba im przyznać. No okej, pół godzinki przerwy na lajcie i później jedziemy dalej.
Ma responsabilité, c'est de travailler avec
Jest cieplej. Jeszcze się zdrzemnąłem po posiłku. No i teraz już non stop do firmy. Się od razu na ochronie, jak będę się rejestrował, spytam, czy można później po rozładunku spać na parkingu, ale z tego co czytałem, to można. Tu wszystko dobrze. Ładunek pięknie stoi.
Czy jak wyjeżdżałem z bazy, zaliczyłem ten krawężnik przez nieuwagę. No dobrze. Virginia, aż do celu. To jest przy samej autostradzie. Za Roanoke. Jest tranzytowa rzeź na tej 81. Duży, duży ruch osobowy. Ciężarowy też, ale no, osobówki bardzo. Ich sporo jest. Za pół godzinki zjeżdżam i będę pod firmą o godzinie 17, 2 godziny przed awizacją. Dzisiaj był bardzo spokojny dzień. Jest już 20 stopni, no i przed chwilą przekręciłem do Prince'a. Powiedział mi, że mi oddzwoni. Ja i tak wiem, że nic nie wymyślam, ale nigdy nie wiadomo. Oni czasami mają załadunki i już wiedzą o nich w piątek, nie? Zaraz się dowiem. Bo jak tak, to bym przynajmniej zaczął gdzieś jechać, nie? Ten ogromny truck stop jest godzinę na północ od tego miejsca. Szawaga w Virginie była otwarta, ściągnęła mnie. Druga też mnie ściąga, bo nie ma żadnego sygnału na prepasie. No, zaraz dojadę do klienta za 25 km.
All now she's back on probation because of the work that one of the laws is with the court that you all have been doing. She said they don't have their computers back. They're supposed to be reinstated.
Utrzymywać 40 mil na godzinę, kierowcy, a nie zwalniać.
That's a violation of the court order. So
O la la.
what happens when
Jest jak byk napisane. Maintain 40 miles per hour.
what is the recourse for that gentleman? Because in this case, it looks super contempt or
There's been to be very professional and recourses.
Bypass czy ważą?
Because we have this issue with our big probation
The statement researcher been litigating with one of the partners in San Francisco.
Wszystkich dziś ważą.
Hey, it doesn't look like there's in the cases where
W sumie daleko do wagi nie jest, może by na wadze można było spać. Tylko ciekawe, czy w Virginii można.
to endorse
I zielone światełko.
And you've seen early voting turnout rates because they're not banning it.
Wiosna. Niedaleko stąd <clears throat> jest nowy Love's, którego jeszcze nawet nie ma w aplikacji Trucker Path. Także może tam bym pojechał. Dosłownie parę mil, nie? Na południe. Tam się tankowałem ostatnim razem. Jak go dopiero co otworzyli, jechałem ładować kurczaka. Ta, jechałem ładować wtedy kurczaka, co wracałem z... Przyjechałem z British Columbia do North Carolina i dostałem ładunek z Virginii do Toronto. A może się w Prince odezwą i dadzą mi gdzieś, żeby jechać. Na razie cisza. Miejscowość Salem, Virginia. Bardzo łatwy dojazd na tą drogę i z tej drogi jest dosłownie firma po lewej stronie.
Już nie zdążę. Na strzałeczce. Tak obserwuję, bo może gdzieś by na ulicy się dało stanąć, nie? Proszę. Co to jest? No truck parking. A. Ale tam to jest parking, ale prywatny. Pewnie trzeba płacić, ale tam nikogo nie ma. Nic nie widziałem, żeby jakiś parking był. Dobra, na światłach w lewo i zaraz będziemy na miejscu. No i tutaj traki stoją. To jest ten parking firmowy. Nie jest zawalony. I trzeba się zaparkować na tym parkingu i iść się zarejestrować do security. I sądzę, że później też nie będzie problemu, żeby tutaj spać, nie? Ale się spytam. Dobra, parkujemy. Niestety nie można tutaj parkować po rozładunku. Przecież kto to sprawdzi, to nie wiem, no ale dobra. Niektórzy pisali właśnie, że można, niektórzy, że nie można. Jestem zarejestrowany, mam czekać na telefon i mam wypełnić jakieś tutaj pierdoły. Ja dostałem taką listę. Oni to nazywają Receiving Worksheet. Generalnie to jest ta sama informacja, co mam na dokumencie przewozowym, że to jest w ten sposób była zrobiona awizacja i powinno być to samo, co tu, co u mnie. Zobaczymy na czwartej stronie. Porównamy sobie ilości. 60, 140, 630, 420. Zgadza się.
Podobno tutaj nie ma lumper fee, ale coś czuję, że będzie. Najwyżej kartą kredytową zapłacę i tyle. Pytałem się go, mówi nie, tutaj nie ma. Tak to mi dają ten money code, nie? Kod pieniężny. O matko, nie był to dobry pomysł. Rozłożyłem się ze wszystkim, a dostałem drzwi. I trzeba tam jechać od razu, więc no, muszę to jakoś położyć na podłodze wszystko. To jest najgorsze, bo jest gorąco i na tym będzie stało. Dobra, to powinno być ok. Jedziemy. Może szybko zdejmą, to pojadę, tam jest Love's, jeszcze jakiś inny truck, to może w niedzielę nie będzie najgorzej z miejscem, nie? Za torami, gdzieś tam po lewej. Szkoda, że nie można parkować tutaj, no ale jak mają tutaj duży obrót, ale po tej stronie chyba można stanąć. Nie ma zakaz parkingu po tamtej stronie. No nic, zobaczymy. A to jest mój magazyn. Czy nie? Tak, Kroger Deliveries i to będzie tu. Już widzę po budowli. Po wysokości budowli, no. A ja mam się cofnąć w moje drzwi, które są tam na daleko. Otworzyć, przesunąć koła oczywiście i zanieść papiery do 119. No i pięknie. Wygląda mi to na bardzo dobrze zorganizowany magazyn. O, 124 i 119. A myślałem, że zdążę zjeść, zanim je cofną pod rampę. Operacja przeprowadzona z sukcesem. Off duty. I wszystko przeżyło. <laughs> Na magazynie się pytam, czy jest lumper fee. I patrzy na mnie, patrzy na mnie. Hablas español? Mówię, sí. Mówi, nie ma lumper fee. Te llamo, wziął mój numer telefonu, voy a llamarte cuando estás listo. <laughs> Mi się to podoba. Uwielbiam hiszpański. W Virginii też jest dużo latynosów. Jeszcze zanim zaniosłem papiery, już czerwone światło już zdejmują, więc ja szybko zjem. Mam nadzieję, że zdążę.
Jadę na truck stop. Jeszcze wczesna pora, to może się coś znajdzie. Muszę coś znaleźć, będę jeździł, aż znajdę. Już zdjęli zielone światło, ale tutaj mają tempo. Teraz tylko jeszcze pewnie muszą przeliczyć i ten. 15 km mam truck stopu. Będę na 18:20. No jeszcze muszą policzyć, trochę może im zająć, ale to jest taki prosty produkt. Prince nie dzwoni, ja już dzwoniłem, pisałem do jednego spedytora, dzwoniłem do biura i mieli oddzwonić, więc ja już nie melduję, że jestem rozładowany. Tylko rano się zamelduję, że jestem rozładowany i co dalej. 17:30 i rozładowany. Jadę się wylogować i jadę na tego Lowsa, żeby tam było miejsce. <laughs> 43 minuty na rozładunek całej naczepy to bardzo dobry wynik, żeby wszędzie tak było. To by było git. Papiery podpisane, gate pass mam. Wypad na truck stop. No, tu już się parking zapełnia na ich dostawę. Ale dobra, dobra. Tam są dwa truck stopy. Jest Love's, jest jeszcze inny. Obskurny. Mam nadzieję, że na jakieś miejsce znajdę. No jeszcze nie jest późnawa godzina, ale... No, uwaga!
They say you are just a totally grown the Constitution.
Tutaj są jakieś firemki transportowe, no ale nie będę się parkował, no.
So you got to see see this
Albo tu jest industrial parking, może gdzieś tu na ulicy by można było stanąć. Ewentualnie. Już nie będzie innego wyjścia. Jadę obok 81, nie wróciłem na 81, tylko jechałem cały czas wzdłuż te parę kilometrów. No i po lewej stronie będzie Love's. Miejmy nadzieję, że będzie miejsce. A jak nie, no to po drugiej stronie autostrady jest też jakiś truck stop. A jak nie, to będę jechał, aż znajdę. <laughs> Może i dlatego chciałem wiedzieć, w którą stronę, gdzie, co, jak. Życie. No, uwaga. Ten truck stop jest w aplikacji Lowsa, ale jeszcze nie jest w aplikacji Trucker Path. No, ale no. Będzie ciężko, już widzę, że jest ciężko. Już stoją kreatywnie, kurza stopa. Zrobię rundkę i zobaczę. Może coś będzie. No, ale to jest właśnie 81. Tu ciągnikiem se stoi. Samym nie ma. Wszystko zajęte. Ja pierdzielę. Co za świat. Zobaczymy, co będzie po drugiej stronie autostrady, na tym innym truck stopie.
Ale to słońce daje. No tu jeszcze niby pokazane jest na zielono. Godzinę temu. Wiecie, Love's to jest sieciówka, nie? Jeszcze jakby co to jest rest area. W tą stronę autostrady, zaraz. Ja znam ten truck stop. Ten truck stop pamiętam akurat. Może coś się tutaj jeszcze haczy. Tak, pamiętam ten truck stop. Tu są jeszcze miejsca. Tu się cofnę obok tego tankera. Ale spróbuję znaleźć jeszcze lepsze miejsce. Dobra, są miejsca. Elegancko. Tam u góry też są, więc nie jest najgorzej. Udało się.